Myślę, że to jest sprawa dostępności. Tu my stworzyliśmy takie dobre warunki, ponieważ w naszym centrum pomocowym w Urzędzie Marszałkowskim stworzyliśmy punkt szczepień również w Gorzowie Wielkopolskim, w naszej delegaturze. I widzę sama, że nasi goście, uchodźcy wojenni z Ukrainy korzystają z zaproszenia do szczepień. Prowadzimy też rozmowy, tak? Zachęcamy i jestem przekonana, że wielu z nich skorzysta.
Na tą chwilę nie trzeba się wcześniej rejestrować, wystarczy przyjść. My tam mamy odpowiednie osoby, które pomogą wypełnić ankiety, wpisać do rejestru. Będzie też pani doktor, która będzie zadawała pytania, jak się ktoś czuje, czy przechorował, czy ma przeciwwskazania. Wtedy wpisujemy to wszystko oczywiście w ankietę, wypełniamy ankietę, podpisujemy ankietę, no i podchodzimy do procedury szczepienia. Zapraszamy w sobotę 2 kwietnia od godziny 10 do 15 w Urzędzie Marszałkowskim na Mościckiego wszystkich uchodźców dorosłych, natomiast w niedzielę i dorosłych, i dzieci również od godziny 10 do 15.